Hej, cześć, siemano, z tej strony Saimon dziewięć i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ze mną dzisiaj jest Olfar O.
Siemaneczko.
Dzisiaj, jak widzicie po obrazku, akcja prasowanie. I oczywiście nie dałoby się, gdyby jeszcze nie lecimy do sklepu. A po co? Po kombajn wypożyczyć. Ale czekajcie no. Hmm. Header do kukurydzy. Okej. No. Wypożyczamy sobie kombajn New Holland i do niego header do kukurydzy wypożyczamy, żeby kukurydzę na ziarno skosić. Tak, wsiadamy, odpalamy, podczepiamy header i jedziemy na żniwa kukurydzy. Na ziarno oczywiście. E.
Saimon.
Tak.
A przypomnij ludziom, o czym nie mogą zapomnieć pod tym, pod tym filmem.
Nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału i od Olfara, który się nazywa Olfar O. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę.
Tak, tak. Podajcie.
No i oczywiście, jeżeli film Wam się spodoba, napiszcie jakiś komentarz.
Łapeczki, łapeczki.
A ja właśnie...
A komentarz musi być, bo bez komentarza to nie masz w ogóle szans.
Ja w ogóle ominąłem dróżkę, żeby skręcić.
Eee, jestem zmęczony, to jest już szósty odcinek, który nagrywamy.
No.
Oczywiście odcinki dzisiaj, odcinki nagrywamy w sobotę. I to jest odcinek na poniedziałek, czyli odcinek, który dzisiaj widzicie w poniedziałek, nagrywaliśmy w sobotę. I ten z niedzieli, który, będzie, który był w niedzielę, też nagrywaliśmy w sobotę.
Dokładnie.
Więc wiecie, a w niedzielę będziemy nagrywać, znaczy już nagraliśmy, wy tego, wy jeszcze nie wiecie, ale my nagrywaliśmy w sobotę. I w niedzielę nagrywaliśmy na, no do końca tygodnia, nie?
No.
Dzisiaj wieczorem jeszcze, dzisiaj yy, w sobotę wieczorem jeszcze nagraliśmy jeden do mnie, jeden do Simona, a reszta jest na niedzielę. Znaczy, jakby to powiedzieć, reszta została nagrana w niedzielę, bo jakby to widzicie wtorek. Wtorek. Ciężkie życie youtubera.
Dokładnie.
Można powiedzieć, że mamy takie małe daily.
Ja sobie zacząłem.
Nagrywamy odcinki zapas, na zapas, żeby na cały tydzień było.
Oczywiście czemu nie gram z Olfarem, bo nie umiemy się połączyć i dlatego post-
No, po prostu tak, są problemy.
postanowiłem, że będziemy z sobą normalnie rozmawiać, ale nie będziemy razem grać.
Przez pewną aplikację nazwy nie zdradzamy. <laughs> Nie zdradzamy nazwy aplikacji, nie, nie. Jak ktoś mądry, to się może domyślić. Przez jaką aplikację możemy mówić, rozmawiać i tak dalej.
Dokładnie. Ja dopiero poprzeczniak robię, a tu jest trochę tego będzie, tej kukurydzy.
Ale mam pomysł, gościu, na miniaturkę, jak będę, będziemy wieczorem nagrywać, jak ja będę zbierał belę wieczorkiem. Mam taką miniaturkę, gościu, że to jest normalnie masa.
Ja sobie kukurydzę mucę, ale będzie jeden mały problem.
Jaki problem zrobisz?
Yy, że będzie jej w pip i trochę.
Co?
Będzie jej w pip i trochę.
Ale co, co, bo nie rozumiem.
No tej kukurydzy na ziarno będzie w pip i trochę.
A że w sensie dużo?
No, tej małej pole, a ja jeszcze nawet poprzeczniaka nie zrobiłem, a mam już dwadzieścia procent.
Ale nie no, kukurydza ogólnie tak sypie.
No, masakrycznie sypie.
Możesz mieć pole hektarowe, ale kukurydzy... To jest tak, masz pole hektarowe kukurydzy, masz pole trzyhektarowe pszenicy i tej kukurydzy wyjdzie ci może nawet więcej niż z tego trzyhektarowego pola.
No, poprzeczniak dwadzieścia trzy procent. Już mam jedną tonę i trzysta dwadzieścia trzy, sześć litrów.
Dobra.
Jak ja dzisiaj spresuję dużo, to, to, to ja nie wiem.
Ja jadę teraz po widły i normalnie już nie mam co robić. Mogę posiedzieć na modach, albo sobie tak posiedzieć, poukładać kostkę Rubika. Bo umiem. Mój rekord to są dwie minuty i dwadzieścia coś sekund. Normalnie rekordzik. Ty to jak ja tak powoli jadę, nie, to ja sobie kostkę Rubika poukładam. Dobra, co teraz tutaj, tak?
Trochę tu muszę ponawracać, ale myślę, że mi za to wybaczycie, że tak długo nawracam.
Najpierw muszę pomieszać sobie kostkę, ale szybciej, Ursus. Wiesz, że ty masz ciężko, synek, ale daj wejść sobie luzu.
Jak ja dzisiaj to pole na odcinku skończę, albo zrobię po prostu tak, że zrobię coś prasowania, coś tego koszenia i reszta poza odcinkiem. W następnym odcinku już będę zbierał słomę z jednego pola.
O! Nie ma szans, ja nie jadę tym traktorem, zaraz go rozumiem. Bo nie dam rady. Przecież to się tak nie fajnie jedzie, że to jest po prostu szok. Ja wyjechałem dopiero z farmy, ja yy, jakby jest wyjazd na główną drogę z farmy, to ja teraz mniej więcej byłem na głównej drodze. A wyjechałem z farmy jakieś trzy minuty. Mam nadzieję, że widły będą pasować, bo jak nie, to się zdenerwuję. Bo nie chcę ładować ym, widłami do gnoju, robotnika. Także kupiłem takie normalne z Ale czy one będą pasowały, to ja nie wiem. Pasują! Ja się dobra.
U mnie żniwa lecą na pełnej.
Teraz to mogę wracać i nie tam się. Będę pomału jechał, ale jadę po słowa.
Nie no, czy aż tak dużo? Na początku sypało lepiej, bo tak gdzieś połowa pola, jeden zbiornik New Hollanda będzie.
A, a właśnie, a wiesz jaki jest problem?
Jaki?
Żebym ja zobaczył twoje maszyny, nie? To muszę czekać do...
No.
nie, do jutra.
No. Ale ja, ja jeszcze wszystkiego nie kupiłem, bo to mi, mi czasu zajęło.
Dobra, tak.
Co będę potrzebował, to
Ja też nie mam wszystkiego, jak nic nie mam nawet do, do, do świnia. Znaczy jeszcze nie mam świni, ale będę miał.
ja też będę miał.
Na razie świnki, potem krówki.
A ja mam, y, będę miał świnki i kurki. A, y, co się stało? Aha, o drzewo zahaczyłem. No to to tak.
Ej, bo mój capek nie zdaje egzaminu. On jedzie jeden na godzinę.
No to masz pecha.
I albo musi za... O kurde, chyba już dział przez to, bo on po polu jedzie. A, bo muszę gaz ręczny spuścić, okej, to nie może być. Dobra, teraz już jedzie normalnie. Żebym się zestresował przez to.
No dzisiaj będzie trochę koszenia.
No, nie będzie aż tak źle tej kukurydzy, bo trochę są chwasty, bo to już było zasiane, ja dopiero to kupiłem i to już są chwasty. O, bo ja to...
Simon.
O, słyszysz mnie? Tak wszystko w porządku, bo coś przerwało.
No, no. No też mi się nagrywało.
I ogólnie jak ja je kupiłem, to już było prawie gotowe do zbioru, więc nie zastanawiałem się, nie pryskałem, tylko od razu odcinek.
Ty właśnie. Weź tam ściśnij, weź tam to mi narobił na głowę. Gość. Panie gościu. Tam. Ale właśnie.
Nie, ja sobie prasowanie zrobię poza odcinkami, a zbieranie sobie zrobię na odcinku, bo jak ja mam jeszcze to kukurydzę na ziarno skosić na dzisiejszym odcinku, to ja sobie prasowanie odpuszczam.
Ty no ciapo. Weź tam przyspiesz, bo ci muszę obroty dać.
Jeszcze tylko parę przejazdów.
Normalnie nie jeździ. Się uczy. I nie, nie, o, no teraz gościu, to on jedzie pod górkę szybciej niż po prostu, nie?
Jeszcze parę przejazdów, a jest sześćdziesiąt siedem procent, więc trochę tego będzie.
Dobra. Ja teraz mogę na spokojnie układać kostkę.
Ja jeszcze skoszę to pole i będzie fajnie. I zakończę ten odcinek.
Miłym akcentem.
E, co ja robię?
Co robisz?
No, podniosłem header od kombajna w nie tym momencie, co potrzeba.
A. Okej.
Jeszcze tylko dwa przejazdy, albo trzy. Może jeszcze coś da radę spresować? Albo nie, już nie będę presował. Zostawię sobie jedno pole to mniejsze na spresowanie. Ale to już na odcinku. To jedno pole mniejsze, a to większe pole sobie spresuję i potworzę poza odcinkami.
Ajajaj. Życie youtubera. Ja już jestem przygotowany na następny odcinek, który nagrywamy, ale wieczorem.
Dokładnie.
Teraz będzie długa przerwa, przynajmniej dla nas, ale nie z YouTube'em w sensie, tylko od nagrywania dzisiaj.
Dla nich to będzie parę dni aż.
Macie odcinek codziennie, a my nagrywamy odcinek co pięć minut.
No!
Znaczy teraz ogólnie, jeżeli wy to widzicie w poniedziałek, to właśnie po tym filmiku, który będzie w poniedziałek, odpoczywaliśmy. Bo naprawdę nie było łatwo tą sobotę.
Już od siódmej rano nagrywamy odcinki, żeby dla was było.
Tak, od siódmej ranku nagrywaliśmy odcinki, a teraz jak nagrywamy odcinek na poniedziałek od Szymona jest y, za osiemnaście, za osiemnaście jedenasta. Więc w sobotę spędziliśmy tak osiem, osiem, dziewięć, dziesięć, no ponad trzy godziny na nagrywaniu sześciu filmików, więc wiecie. Dobra, mordo, jak tam idzie ci z czasem i w ogóle z robotą?
Skończyłem y, kosić, teraz jadę wysypać na farmę i możemy kończyć.
Okej.
Noż co za auto, nie dają przejechać w ogóle.
Okay.
Dobrze. Oczywiście teraz zobaczycie, jak yy, zbudowałem płot poza odcinkami. Trochę krzywo, ale wybaczcie mi za to, ja nie lubię płotów budować.
Też nie lubię. To jest najgorsze, bo musi się prosto ustawiać.
No, a to jeszcze tak słabo widać.
Ja nie ma problemu, ale żeby je prosto ustawić, to już potem jest problem większy. O, o, słyszę tam z krzesła dokładnie, pan majster. A! Już wiem, czemu tak chodzi, jakby beczkowo z tobą. Jakiś gość mi stanął w pałku, po parku. A to jest taki traktor, ale on ma z tyłu łyżką.
Nie.
Ale gość mi stanął normalnie przy pałku. A nie ci ludzie... No, szkoda gadać. Mordo, ja już nawet tu nie siedzę, ja już chodzę po pokoju.
<laughs>
O! Dobra, ja już sobie włączę farminga na spokojnie. A zaraz tak klikam, nie zapisuj.
O.
Ja zapiszę trzy razy. Drugi, trzeci raz. Trzy razy zapisałem, żeby nie było.
O, zobaczcie, jak moja kukurydza pięknie sypa. Sypie się. I na tym, na tym pięknym, na tym pięknym akcencie zakończymy dzisiejszy odcinek.
Sypała się, bo my nagrywamy w sobotę, i to widzą w poniedziałek.
Trzymajcie się, cześć!
Cześć!